Dzięki, Janusz Filmu, za nominowanie mnie do challenge'u. Czas na moją odpowiedź. Vantastyczne studio. Lecimy z tym. Pewnego dnia rzuciłem pracę i zamieszkałem w busie. I świetnie sobie radzę, tak w telegraficznym skrócie. Różnicę, jaką czuję, to ciągłe przygody, na które zamieniłem swoje mieszczańskie wygody. Być, a nie mieć, przecież życie mamy jedno. Czasem kogoś nie uwaga i zrobi ci się ciemno. Podróże to nauka, tego nie nauczył w szkole. To manipulowanie przez polityczne trole. Szacunek do natury w świecie kapitalizmu. Ja lub my to świat ciągłych kompromisów. Bezwarunkowa pomoc wraca z podwojoną siłą. Warto sprawić, aby komuś było miło, więc możesz na mnie liczyć, bracie, siostro, jakbyś się potknął, w życiu ci nie poszło. A teraz pomogę naszej służbie zdrowia i dorzucę na kubkę trochę polskiego złota. Nominuję Aleksandrę Grajewską z Wszystko Gra, Marcina Wilczyńskiego, mojego brata Piotra Jasińskiego i Kampermaniaków. Czekam na waszą odpowiedź. Cześć!